Widzowie, nadchodzi nowa seria z, z razy, że się skończyła seria w prawdziwe życie w Garry's Mod. Od dziś będziemy nagrywać wkurzający ktoś i dziś będzie wkurzający Voldemort. Oglądajcie do samego końca. Ach, ale fajnie mi się tutaj...
Dzień dobry, czy jest tu może Harry Potter?
Moje drzwi!
Kurde, głupie drzwi mi przeszkadzają. Czy widział pan może Harry'ego Pottera?
Nie.
Na pewno pan go gdzieś ukrywa. Gdzie on jest?
Moja ściana!
Gdzie jest Harry Potter?
Nie wiem! W Hogwarcie!
Co? Dobra, to ja lecę.
Moja szyba!
A,
Od kiedy Voldemort umie latać?
A zapomniałem.
Co?
Nie!
Moje drzwi!
Moje nogi!
W dupie mam twoje nogi.
A przecież... A ja mam horcruxy, ha, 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 ha.
Ale, ale mam to gdzieś. Moje drzwi. Dobrze, cała krew zmyta. Ach, okej.
Wiem, że gdzieś pan ukrywa Harry'ego Pottera. Gadaj, gdzie on jest. Potrzebuję go.
Po drugiej stronie miasta.
Co? To czemu mi pan wcześniej nie powiedział?
Bo nie wiedziałem, że tam...
Dobrze, to ja naprawię tylko panu drzwi, proszę. Ja już sobie polecę. A, a zapomniałem, ja nie latam.
Właśnie.
Ała.
<laughs> Jeden dzień odpowiedzenia czarnemu panu, gdzie jest niby Harry Potter. Dobra, jeden dzień już ten frajer nie wraca.
Ha, nareszcie cię znalazłem, Harry Potterze. Teraz nareszcie mogę cię zabić. Tylko gdzie by to zrobić?
To nie Harry Potter!
Jak to nie Harry Potter?
On...
Przysz, przyszedłem do jakiejś wioski, yy, bo pan mi powiedział, a tam na drugim końcu miasta jest jakaś wioska. Poszedłem tam i zapytałem się, czy jest tu Harry Potter. I, po, i jakiś koleś mi powiedział, że jest i uprawia magię. Poszedłem do niego i się go zapytałem, jaką magię robi, a on powiedział, że robi garnki. No to mu wziąłem, no to wziąłem Harry'ego Pottera, bo się tak nazywał.
Mhm. Wie pan co? Pokażę coś panu.
I teraz właśnie idę go zabić, więc do widzenia.
Ale pokażę coś panu.
Nie mam czasu.
Co za frajer.
Haha, nareszcie cię zabiję, Harry Potterze.
Ale dobry
Dobrze, że kupiłem mieszkanie obok tego gościa, znaczy naprzeciwko niego.
A. Jestem na dachu.
Hmm. Muszę mu coś dać. Oj, ty. Kurczę, gdzie on się chowa? Muszę go zabić. Muszę go zabić. Tu jest pewnie. Go zabić. Dobra, już nieważne, wrócę do domu.
Haha, nareszcie cię mam, Harry Potterze. I teraz mnie nie wykręcisz. O, dzień dobry, właśnie zabijam Harry'ego Pottera.
A ja chcę panu coś dać.
Tak, ale proszę pana, czy pan mnie na pewno nie oszukał, bo już dużo osób mnie oszukało i mówiło, że tutaj z- mówi, jeden osoba mówiła, że to jest Harry Potter, że to jest Harry Potter, że to jest Harry Potter, to, to.
Bliźniak!
O, i nawet taki fajny pan, który chciał mi wypożyczyć kanapę.
Aha.
Też mówili, że to Harry Potter.
Jest! To pan wypożyczalnia w końcu! W końcu.
I jeszcze jakiś taki śmieszny facet.
To mój bliźniak! Dobrze, proszę pana.
Dobrze, to on będzie tutaj sobie wisiał.
Chcę panu coś dać.
Ja też, proszę, niech pan sobie go weźmie.
Ale nie, chwila, chwila. Avada Kedavra!
Co? Nie!
Nie! Avada Kedavra!
Ała.
W końcu.
Dobrze, że mam jeszcze, dobrze, że mam horkruksy.
O nie, muszę mieć różdżkę. Red, co za Voldemort? Chyba idę nad jezioro. I do believe I can fly. Co to jest?
Haha, nareszcie się zemściłem. Zrzuciłem mu ciężarówkę na głowę, ała.
Po czym sam umarłeś, debilu?
Bo zapomniałem, że nie umiem latać.
Żebym ja cię zaraz tą ciężarówką nie przejechał, królu gówna.
Jaką ciężarówką?
Dziwak. Rety, dobra, idę sobie jakieś auto wypożyczyć. Może w tego frajera w końcu jakoś bym przejechał w ogóle. Tego Voldemorta. Dobrze, to ja pobiegnę tam bardzo szybko. Chcę pożyczyć auto. Halo? Proszę pana, mogę auto?
Ha!
Co?
Nareszcie mu się udało zabić Harry'ego Pottera.
Ale to nie jest Harry Potter.
No jak to nie? Jakiś pan mi powiedział, że to jest on.
Słuchaj pan, to może być dziwne.
To ja go już zabieram, do widzenia.
Chwila, niech pan poczeka.
Tak.
Mm.
Albo niech pan sobie go weźmie.
Ej, chwila, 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 chwila. Yy, Harry Potter, ale panu go nie dam.
Co? Skąd mam Harry Pottera? Dawaj Harry'ego Pottera!
Nie!
Avada Kedavra! Ała!
Jestem Harrym Potterem, bo się odbiło.
Chyba mi się różdżka złamała.
Nie, odbiło się ode mnie zaklęcie, bo jestem Harrym Potterem.
Nieprawda? A ja leżę gdzieś indziej.
Gdzie?
A nieważne.
Avada Kedavra! Ała.
Bo jestem niewidzialny.
Moja głowa.
Haha, haha, pan zginął, a ja nie. Haha, haha.
Ja żyję jeszcze.
A, to szkoda. To do widzenia, idę szukać Harry'ego Pottera.
Ja mam okulary, więc jestem Harrym Potterem. <laughs> Ile mam Potterów?
Gdzie on mieszkał?
Na drugim piętrze.
Nie, to to nie mieszkanie. To może sprawdźmy to. Nie, to nie też nie to. To może to sprawdźmy.
Mam dla pana Harry'ego Pottera.
A nie, to nie to. O, to jest to mieszkanie. Dzień dobry.
Mam dla pana Harry'ego Pottera.
Czy widział pan może Harry'ego Pottera?
Mam ich tu pełno.
O, to ja sobie jednego wezmę.
Dobrze. Avada Kedavra. Do widzenia.
Ała.
Moje, moje Pottery.
Dobrze, że mam horkruksy.
Nie, Harry. Schowam ich.
Dzień dobry, dla pana prezent.
Dzień dobry. Ja się bawię z Harrym Potterem.
Mam dla pana prezent.
Nie!
Niech pan tu wraca. Pożyczyłem od Voldemorta.
Nie!
Pożyczyłem od Lorda e, Farquaada, a nie od Lorda.
Nie, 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 nie. No nie!
Pożyczyłem od tego takiego czarnego e, w kosmosie, który lata statkiem.
Mój Potter!
To gdzie pan jest? I tak pana znajdę. To to mieszkanie? Nie. To może to?
Mój Potter.
O!
Nie!
Jest tu pan.
Nie, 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 nie.
Chodź tu pan.
Nie, nie! Ała!
Aha, aha. Dobrze. To teraz sobie wezmę Harry'ego Pottera.
To jest fałszywy Harry! Nie! Widzowie, to już na razie koniec.
A, ała.
Troku spadł. Udawał...
Nieprawda. Nigdzie nie spadłem.
Ej, panie Voldemorcie, mam Pottera. Pobaw się pan nim. Więc y, słuchajcie widzowie, więc widzowie, to koniec jak na razie odcinka. I niech mnie zostaw, zostaw mnie.
Okej. To wypowiedz się, ja idę na kebaba.
No, dobrze. To papa widzowie. Mm.
Papa. Wpadajcie na mój kanał.
I na mój.